Siema wszystkim, ja jestem smilex i słuchajcie widzowie, specjalnie kupiliśmy gemy, aby zrobić opening megaboxów. Naprawdę długo już mi nie luta żadna postać na tym koncie, no i przydałoby się coś wydropić. A w sklepie mamy przecenę, oferty dnia, juhu, bardzo rzadki zadymiarz, mega skrzynka, też sobie może coś dokupimy. No i ze mną jest dzisiaj Aureox, któremu też już naprawdę dawno nie lutała postać. Siema Aureox, tutaj to jest mój kolega.
Siemanko.
No i powiedz widzom, kiedy ostatnio ci się dropnęła tak, tak robiłeś openingi?
Ostatni raz ponad miesiąc temu.
Miesiąc temu, także przyszedł czas, żebyśmy zrobili opening megaboxów i trafili postać. Może nam, może będziemy mieć szczęście. Widzowie, za każdy tysiąc łapek w górę pod tym filmikiem to będzie jeden megabox więcej. Także kto może, to kliknijcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem, naprawdę byłbym wdzięczny. Aureox, weź powiedz widzom, żeby zostawili.
No, możecie zostawić łapeczkę, wtedy otworzymy więcej megaboxów.
No, także możemy, także klikajcie, z góry dziękujemy i pamiętajcie też o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo mało brakuje mi do stu tysięcy, jakby ktoś mógł kliknąć tego suba i łapkę w górę, naprawdę dziękuję. Dobra, przechodzimy do rzeczy i jeszcze tak jeszcze na początku mamy też klub dla subskrybentów, także subskrybujcie mój kanał, niedługo ten klub stanie się z, dla e, typ zaproszeń dla was, dla subskrybentów. Dobra, e, Aureox, co? Zaraz otwieramy sobie megaboxy, ja otwieram moneciki za darmo. E, kupuję punkty mocy. A ty powiedz, co masz w sklepie widzom. Jako, jakie oferty może specjalne albo oferty dnia?
Ja mam w sumie tylko kiełka, mam na ofercie specjalnej y, podwajacz żetonów, mam też mitycznego zadymiarza, darmową skrzynkę odebrałem, no i tak to jeszcze skiny. No nie mam niestety megaboxa ten do odebrania.
Okej, no dobra, to my będzie...
W sensie...
To dawaj jedną gierkę. E, a, i patrzcie teraz widzowie, to. Wchodzę sobie na postacie. Mam aktualnie siedem tysięcy monet, prawie osiem tysięcy i mogę ulepszyć postać. Ja sobie wybieram w tym filmie, aby ulepszyć Penny na maksa, ile się da. A wy napiszcie w komentarzu, jaką postać kolejną mam ulepszyć w następnym filmie. Także piszcie komentarze. Możecie napisać Frank, takie jakie mam. Frank, Barley, Bull, Rico, Colt, tych nie, Rosa, El Primo, Shelly, e, Jessie, Carl, może Piper. Napiszcie w komentarzu, e, ile będzie więcej tych e, nazw postaci danej, tą ulepszę. Także piszcie w komentarzu jedna postać, którą mam następną ulepszyć. Ja sobie teraz robię na Penny. Okej, fulla wale. Pyk, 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 pyk. Mam. Siódmy poziom mocy na, u, na ósmy mi mało brakuje. Ej, gadżeta odblokowałem, mogę lutać gadżeta. O, o, nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale dobra, zaraz zobaczymy. Otworzymy sobie też dwie skrzynki, a wam pokażę, jak się gra na oblężeniu. Także oglądajcie filmik do samego końca, dawaj Aureox. Jedna, jedna gierka rozgrzewkowa.
Dobra, klikam gotowy.
Po tej gierce kolega otworzy megaboxa jednego, a później otworzymy razem dwa megaboxy. Także oglądajcie filmik do samego końca, spróbuj nie przywijać, dobra? Dawajcie widzowie, oglądajcie filmik, to z góry dziękuję. Zobaczymy, czy dasz radę, czy jesteś taki mocny. A patrzcie teraz to.
To wygram na jeden sposób. Z moim działkiem. To będzie trzysta I Q. Ej, dlaczego chłopy nie biją? Dziwny dział. Zbieraj te, yy... Ziom, zbieraj śrubki.
No tak, tak, wiem, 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 zbieram, zbieram, zbieram. Ło, ale dobra.
Ej, padł chłop.
<laughs> W chłopa wjechałem.
Patrzcie teraz to, patrzcie co robię coś z działkiem. Czekaj, tylko zbiorę te śrubki sobie. Patrzcie co zrobię z działkiem, patrz to. Patrz to, gościu. Działko stawiam sobie tutaj. Pa, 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 pa.
No, no, no.
Pyk. Bum, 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 bum. I bije. Dobra, Karl dostaje już mocno.
A nasz bot biegnie. <laughs>
Chłop co ucieka. Co gościu cię pokonał?
Aj, porobił mnie Karel.
Pa, pa, pa.
No.
Ale dostałem, dostałem, dostałem goście. Aj, padłem.
Widzę, widzę, pięknie.
Ale moje działko cały czas nawala, nie? I moje działko może rozwalić ten save cały.
Ta.
Widzowie, jak, jak gracie peny, to na oblężeniu zawsze stawiajcie działko w róg i to działko zniszczy wam save. Patrz, działko moje dalej bije tam.
Ta, dzia- działko trzysta I Q, słuchaj.
A już ktoś rozwalił, już ktoś tam pobiegł. No, to był Karl.
Tak, tak.
Uż ty, gościu malinowy.
Dobra, lecimy, dawaj, dawaj.
Co te chłopy robią, ty? Co te goście robią?
O, zebrał ten.
O, pokonałem ich! Dobra, kozak. Ej, gdzie ty biegniesz?
Nie, tu, nie!
<laughs> Dlaczego ty tam wszedłeś, gościu? Jaki chłop.
O nie.
Pa, jakich trzech bije! Jo, jak rozwaliłem dwóch naraz!
Ty, nie widziałem tego.
O, ale żebyś ty to widział, chłopie.
Zobaczę na odcinku później, no, no, no.
Jo, ale oni padli. Nawalamy, dobra, już chyba dokończyłem. Dziękuję, smilex Gwiazda Gry. Dziękuję. I co?
Dobra.
I co?
No i smilex porobił.
<laughs> Okej. Rzucam ci wyzwanie. Otwórz teraz Megaboxa. Dawaj.
Dobrze, okej, przejdźmy do sklepu.
Kupuj. Ja wchodzę na ciebie.
Czekaj.
Wchodź na sklep, dawaj i Megaboxa klikaj.
Dobra, mam już przed sobą, mam przed sobą, tak, tak.
Masz przed sobą? Okej, ja ci odliczam. Raz, dwa, trzy.
No dobra.
Klikaj.
Piątka, no nie wierzę w to, to jest, nie wiem.
Piątka?
Piątka, znowu piątka, dobra.
Dobra, to teraz jak otworzymy Megaboxa razem, będziemy mieć podwójnie to... Okej, kolejna gierka.
Nawet,
Dawaj teraz walniemy sobie zadymkę. Fiu, fiu. A na zadymce ja już se pogram taką postacią jak...
Dobra.
Hmm, jaką by tu se... Ej, dawno Coltem nie grałem, spróbuję sobie. Nie wiem, czy go ulepszyć. Dobra, let's go, dawaj. Okej, po tej gierce, chyba że myślę...
Jak teraz nie dostanę.
Co, walimy po mega skrzynce? Ja jeszcze będę miał Big Boxa. Ja mam, ja mam tak, ja otworzę na pewno... S... Nie. Do Big Boxa może mi brakować dwanaście gemów albo dwóch, nie wiem teraz.
<laughs> Może, może trafić z jakiegoś megaboxa.
Może trafię z Mega Boxa gemy, też nie wiadomo, no.
Tak, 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 tak. No, no, no.
Dobra, dobra, wygrajmy to, ziom. Chłop się nazywa Sandy, ty. <laughs> Dobry gościu.
To nie jest zła Sandy, ta.
O, o, już to mam problem.
<laughs> Ło, oj, padłem. Uważaj.
Chłop ma piłkę.
Widzę, widzę.
Ale pokonałem go.
Dobra, ja już biegnę z dołu.
Patrz, co ten gość robi.
Ty, ten El Primo, co tak z tyłu. Dobra.
Co ten gość robi, ty? Co oni robią?
O.
Ja im rozwalę bramkę. Rozwalałem im bramkę. Dobra, rozwaliłem pół bramki, ty.
Dobra, pięknie. I porobieni, porobieni, porobieni. Chłop ma piłkę, El Primo. Dawaj, dawaj, dawaj.
Porobiłem, porobiłem ten, dawaj, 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 strzelaj mu. Co robi gościu? Weź tą piłkę od niego, bo ten chłop nie ogarnia.
Weź od niego piłkę!
Strzeli może.
Dobrze, strzelił, juhu!
Strzeli, dobra, strzelił. Uff.
Tararara. Jestem ciekawy, kto ogląda. Zaraz wam powiem, co macie napisać w komentarzu. Jedno słowo i przypnę wam serduszko, odpiszę na komentarz, albo ej. Kto napisze to, co powiem w komentarzu, wybiorę z tego do gry ze mną. O, albo do klubu wpuszczę, o. Ale to czekajcie, oglądajcie dalej filmik.
No, to będzie dobre.
Ej, padłem, iks de.
<laughs> Dobra, ale ja...
Ja jestem ciekawy, kto dalej ogląda ten filmik. Bo wiadomo, niektórzy wychodzą, niektórzy zostają.
No, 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 no.
Ale ci, co zostają, to mają lepiej, bo później nie, niektórym każę tam e, oczywiście dobrowolnie pisać komentarze.
Tak, tak. Coś powiedzieć.
Kto by chciał? Pa, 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 nawalam.
Tak, tak. O, ale ten bomba tu postawiał.
O Jezu, wszedłem w miny.
No, no to ty, dobra.
Strzelił gola!
Strzelił.
A!
Jest!
Obronił gościu i szedł i samobuja strzelił.
Nie. Aha. A, <laughs> to nie widziałem tego.
Gwiazda gry jestem, dobra. Okej, walimy teraz po dwa megaboxy, dawaj.
No, jak teraz nic nie trafię, ja już się podaję. No, ile można otwierać tych megaboxów?
No. No, zrobimy. Ja jeszcze mam ty, ja będę miał trzy skrzynki darmowe. Dobra, ja otwieram trzy skrzynki.
No dobra, dawaj.
Albo nie, zostawię je po, ty, po tych megaboxach.
Dobra.
Dobra, to dawaj, megaboxy teraz walimy.
No mów, kiedy masz przed sobą.
Uuu, no nie. Ty już masz kupione megaboxa?
Mam przed sobą, no.
Okej. Ja też mam przed sobą. Uwaga, to jest ten moment, widzowie. Specjalnie mamy megaboxy. Raz, zakryj oczy może, ja też zakryję.
No, zakryję, dobra.
Raz, dwa, trzy, go, klikaj. Okej, zamknąłem oczy, zamknąłem, nie wiem co jest.
Kliknąłem. Nie wiem, co mam. Ja też. Ja też nie wiem. Ja, ale się, ale mi serce bije.
Okej, no to ta, raz, patrzymy, teraz.
No.
A.
Nie, no nie, no ja nie, nie, nie mogę w to uwierzyć po prostu.
Co? Co masz?
Ile? No piątkę mam, no.
<laughs> Ja też mam piątkę.
Ale... No...
O, chłopie.
Ile ja już tych megaboxów od...
Gemy trafiłem trzy. Ej, to dobry znak, bo Big Boxa mogę otworzyć. Tak? Czekaj, stać mnie?
No.
Stać mnie? Jest, stać mnie! Ta la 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 la.
Wiesz, wiesz ile gemów dostałem?
Ile?
jedenaście.
jedenaście gemów dostałeś?
Tak, tak.
O, a stać, na, a stać ciebie na Big Boxa?
No nawet na dwa, bo mam sześćdziesiąt pięć gemów.
sześćdziesiąt pięć gemów. Okej, to dawaj zaraz Big Boxa.
No, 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 no.
Jeszcze, jeszcze mamy szansę, widzowie. Jest to opening skrzynek, Big Boxów teraz będzie też. No z Mega Boxów tam nic nie padło, ale zobaczymy sobie zaraz Big Boxy. Dawaj, Aurox, weź, weźmiemy teraz sobie zbiorę klejnotów. Weź zmień tą postać na jakąś inną, ja sobie wezmę Broka.
Dobra. Eee, Broka, okej. No to ja może sobie zagram Bibi, co?
Okej, dobra, dawaj, let's go.
Dobra, okej. Zaczynajmy.
Let's play.
Dobra.
Dobra, jest, jeszcze jest szansa, ziom, z big, z tych, z Big Boxów. Że możesz trafić, nie?
No już.
I ja tak samo.
No tak. Teraz to nie wiem, wątpię w to.
Także dobra. A zobaczmy, no.
A już tyle mega... Tyle megaboxów otworzyłem, że naprawdę.
No masz pecha najwidoczniej, no ale to szczęście się uśmiechnie, bo na przykład ja ci powiem tak, ja nie trafiłem, nie trafiałem też dużo postaci, nie?
Tak.
Ale później trafiłem, nie? Legendę. Więc, więc to też ma znaczenie, że wiesz, yy, może teraz nie trafiasz, ale będzie taki moment, że trafisz legendę, to chłopie, ulala. To się zdziwisz, nie?
Jesteś? Halo? Nie słyszę ciebie. Aurox. Gościa wcięło, ty, nie słyszę gościa.
No. Halo?
No halo, dlaczego cię nie było słychać?
A to nie wiem czemu.
Co za gościu?
Może jakiegoś laga miałem.
Laga jakiegoś miał.
<laughs>
Ja do niego mówię, a chłop się nie odzywa, ale gra normalnie w grę. Ej, musimy to wygrać, dawaj.
Gram. Dobra, dawaj, dawaj.
Walamy chłopów.
O, leleją. O, pięknie, pięknie.
Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze, dawaj, nawalamy.
Aj. Oni mają zero H P już, prawie.
O, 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 bum. Dobrze, nawalamy, nawalamy.
Pięknie. Oj, ktoś się wywrócił.
Aj, padłem. Uuu, zbieraj to. Oj, nie możesz tego przelać. Dziewięć. Dawaj, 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 dawaj.
O, dostał ten z dziewiątką. Dawaj tego dziewiątka, po prawej, jest po prawej. Na dole, po prawej.
No ja chłopie ten. O nie, czerwona drużyna, odliczanie mają.
No, mówiłem. Po prawej stronie chłop był.
Ale tego jednego trzeba rozwalić. Okej, już nie ma odliczenia.
Pięknie, dobra, biegnę do ciebie, biegnę, biegnę, biegnę.
Nawalam ten, ulta w niego nawalam. Uuu, dawaj, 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 nawalaj.
Jest!
Dobrze.
Nie, przeżył!
Co chłop biega tak szybko? O nie, mi inny mogę rozwalić. Nie, mnie ściga, nie, biegnij tam, dobrze, biegnij, biegnij, biegnij. Do góry, do góry, Aurox. Do góry biegnij.
Biegnę, biegnę.
No strzelaj tam, no, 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 do tego bo, dawaj, do tego bo. Dawaj, dawaj go. Ja nie dobiegnę, musisz go dobić. Dobijesz go?
No nie, zero H P mu zostało! Patrz to!
Nie.
osiemdziesiąt H P! No naprawdę.
Jezu, no gościu, że go nie dobiłeś.
Osiem...
Za kim?
osiemdziesiąt H P mu zostało.
Daj jeszcze raz, zagraj ponownie, dawaj, jeszcze raz.
No dobra, zagraj ponownie, okej.
O nie, ten gościu też wziął Cezar. Robimy opening dalej. No, dobra, okej.
Dobra, czy ja mam kupić Big Boxa, tak? Teraz?
Tak.
Dobra.
Dawaj. No, otwórz ty pierwszy.
No to...
Dawaj.
Mam przed sobą, to mów raz, dwa, trzy, możesz na raz, dwa, trzy powiedzieć.
Raz, dwa, trzy, klikaj.
Trójkę mam.
Okej, no klikaj dalej.
<clears throat> Jest! Świeci się jeden!
Masz jedynkę?
Jest, świeci się! Tylko czy to nie jest gadżet?
Okej, dawaj.
O gościu!
Gościu świeci się, dobra, jest, to dobry znak, ziom.
Świeci się! Tak, raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy, go.
Jest postać, postać!
Jaka?
Maxa trafiłem, Max!
Max, to jest dobra postać, ona jest mityczna chyba, nie?
O, tak! Tak, mityczną, jest!
Mityka trafił! No, weź go zmień.
O!
Daj, dawaj na mityka.
Dobra, już pokazuję, czekaj, czekaj. Sekunda, przechodzi dalej. Okej, zadymiarzy. Yy, wejdźmy tutaj, wybierz, uwaga, wybierz, jest, proszę! Jest postać!
Pa, trafił gościu! Spójrzcie, ma nową postać.
O!
Jako jedyna na zero pucharkach resztę masz. Ej! Jak ty masz na pewno dwa pucharki?
No bo nie grałem nią.
A musiałem na solo zagrać dwie.
<laughs> No, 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 no.
Ale gościu trafił. Ej, ty nagrywałeś może to? Czy nie?
Yy, nie, nie nagrywałem tego.
A, szkoda, bo bym widzom pokazał, że tam trafiłeś. Ale dobra, to widoczne.
No, no, no.
Spójrzcie, to jest jego nowa postać. Elegancko trafił mityka. Później, później będziesz nagrywał mi ekran do openingu.
O, w końcu. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, trafił mityka. Mityczna postać to jest dobra. Teraz uwaga, dawaj Big Boxa na raz, dwa, trzy, dawaj, klikamy.
Jeszcze raz, tak? Jednego.
Okej, no, no, dawaj jeszcze raz. I?
Dobra, poczekaj.
No.
Yy, no mam już, no mam go przygotowanego.
Dobra, no, raz, dwa, trzy, klikaj.
Dwa.
Jest trójka znowu. Ja trzy.
A, sześć gemów trafiłem. X D, ja dostaję takie jakieś mega gemy, cały czas gemy trafiam, nie? Na poważnie wam mówię.
No, ja już nic nie miałem w tym.
Okej, nic już nie masz?
Nie, już nic, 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 nic.
Trafił mityczną postać, widzowie. Udany opening! Widziałeś? Mówiłem ci, żeby się nie poddawać, nie?
Tak.
Ale coś...
Dokładnie.
I to jest dobra postać mityczna, nie jest y, już taka, wiecie, że rzadka. Ja jeszcze otwieram małe skrzynki. Może mi coś ludnie, co? Z małej. Trafię coś, czy nie?
No, może tak, dokładnie.
I? Teraz. Aj, nie trafiłem, niestety nie mam. Ale kolega ma mityka.
To może giereczka jakąś tym mitykiem.
Dobra. Dawaj mityka, walniesz se gierę. A ja sobie walnę wtedy e, taką postacią.
Dobra, dobra.
To dawaj na duo, ja sobie Rico walnę. A ulepszę sobie Rico.
Okej.
Ulepszę sobie Rico, bo lubię grać Rico tak. E, I daj na duo. Gra nową postacią, spójrzcie widzowie. Zobaczymy, jak sobie poradzisz.
Dobra.
Pierwsza jego gra mityczną postacią Max.
No.
To jest mityk? Mityk? Jo, mityk, co?
Uuu. Tak, mistyk, mityk, dokładnie.
No, elegancko. No i fajnie.
No, dobra, już jest.
E, link do jego kanału, do kolegi macie w, opi- w opisie jak coś. Wbijcie, zostawcie mu suba widzowie, jakbyście mogli. E, bo on też nagrywa Brawl Stars Aurox. Także link do jego kanału macie w opisie, ja jeszcze na końcu filmu wam powiem.
Tak, tak.
Dobra, ej, wygrajmy to, ziomek, nie?
Dobra, ale mi się fajnie gra tą postacią. Uuu.
Dawaj, dawaj, walimy, walimy gości.
Ale ta postać szybka jest, nie? Ten Max.
Znaczy szybkość ma taką samą, tylko jak ulta sobie użyjesz, to będziesz szybki, wiesz?
A, a, czaję, okej, dobra, czaję.
A let's go, let's go.
O, soczek jest. Ej, to jest soczek, chodź, chodź, pomóż, pomóż. Dobra, już hit, wziął soczek. Ja uciekam, chłop mnie goni z bólem, z soczkiem.
A ja mogę paść.
No ja też.
Uuu.
O, ten ból z soczkiem.
O, ty gościu ogarnia, Evelyn jakiś. Ty padłeś, a ja na pięćset życia biegam.
No. A go, gość mnie z soczkiem dojechał, stary. <laughs>
Ale ich porobiłem dwóch.
O, pięknie, widziałem.
Ej, po co to zbieram? Tobie zostawię.
No, tam masz soczek do góry, jak coś, soczek jest do góry.
Chłop, co ma? Pa, porobiłem gościa.
dziesięć per cubów. Dawaj, dawaj.
Prawie. dziesięć bar cubów on ma, nie? Nie wiem, ile on będzie bił.
Tak.
Dawaj go.
O, czekaj, tu sobie wejdę.
Bij go! Dobrze.
Pięknie. Zbieraj, zbieraj.
Elegancko, patrz ile par cubów.
Oj, uważaj, ból z soczkiem biegnie. O, dobra.
Chłop, co robi, pa? Gościu, co biegnie.
To. Uuu, o, co na hita mnie zdjął.
Easy!
Pięknie.
<laughs> Dobra, kozak, fajnie się gra.
Co chłop porobił? <laughs> Elegancko, no.
Elegancja, Francja. Dobra widzowie, słuchajcie, jeszcze chciałbym was zaprosić na mój drugi kanał, bo na drugim kanale nagrywam takie inne filmy, możecie sobie zobaczyć. Ten kanał nazywa się SmileSlow. Jakbyście mogli wbić, zostawić tam suba, to naprawdę byłbym wdzięczny. I u kolegi na kanale, on też nagrywa Brawl Starsa. To jest kanał Aurox i kanał SmileSlow. Linki do tego kanału, do tych kanałów masz w opisie pod tym filmem. Weź, kliknij, zasubskrybuj te nasze dwa kanały, to naprawdę byłbym wdzięczny. Jakby ktoś mógł tam kliknąć, wbić, to z góry dziękuję. Oczywiście jest to dobrowolne. No i co, możecie wpadnąć, zobaczyć, e, filmiki będą codziennie na kanale, także oglądajcie. Zapraszam też również was na mojego Facebooka. Na Facebooku możecie ze mną popisać, napisać do mnie, dodać mnie do znaj. E, na Instagramie również zaobserwować. Jak ktoś ma Instagrama, to zapraszam. Wszystkie linki w opisie pod tym filmem. E, ja otwieram ostatnią skrzynkę, z której mi nic nie wypadło, X D. Dziękuję Aurox za nagranie tego.
Również dziękuję.
I co? Pamiętajcie też o tych komentarzach, żeby pisać o tym klubie, bo tam wybieramy często. Trzymajcie się, to byłoby na tyle. Hejo, pa pa!
Siemanko.